Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was pewną ciekawostkę jak na nasze sklepy, bo jest to rower Gianta, a dokładniej damski rower Gianta, czyli Liv. Żeby jeszcze bardziej połamać sobie język, nazywa się on Enviliv Advance zero na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jest to topowa wersja aerodynamicznej damskiej szosy od Gianta. I tak jak nas Liv od jakiegoś czasu przyzwyczaił, e, bardzo mocną stroną, bardzo ładny jest tutaj lakier w tym rowerze. Może się to dziewczynom zdecydowanie podobać. Mnie osobiście nie do końca podoba się kształt tej ramy. Mm, tutaj ja rozumiem, że aerodynamika jest ważna i pewnie komputer powiedział, że tak będzie spoko. No ale ten garbek z przodu mi nie do końca leży. Też ten potężny kokpit tutaj podoba mi się średnio, ale pewnie jak się troszkę na tym pojeździ, troszkę się na niego popatrzy, to się opatrzy i się do niego można będzie przyzwyczaić. W którymś momencie Fiat Multipla też przestał, a, straszyć aż tak bardzo. Wracając do samej maszyny, dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no to dwie i pół dychy to już jest parę groszy. I co my za to dostajemy? W zasadzie można powiedzieć, że dostajemy kompletny rower oczko niżej od topowego. To znaczy grupę mamy Ultegry, a nie Dura-Ace'a. Koła mamy karbonowe, ale jeszcze nie na piastach D T dwieście czterdzieści, tylko na fabrycznych piastach Gianta. Hydrauliczne oczywiście hamulce tarczowe, no to w tej chwili standard w szosach. I bardzo fajnie to obciera. Dzisiaj testowałem jakąś maszynę na parkingu i w ciasnym zakręcie tarcza elegancko w obie strony obciera o zacisk. To trzeba mieć twardą psychę, żeby tym jeździć. I w komplecie dostajemy już karbonową kierownicę aerodynamiczną, spłaszczoną. No i tutaj taki kosmiczny mostek dedykowany do tej kierownicy. Tutaj fittingowo może być to pewien kłopot, bo ten mostek pod tą kierownicę jest dedykowany i jeżeli będziemy chcieli zrobić fitting, wymienić mostek, to nie dość, że jest to sporo pracy mechanicznej, czyli parę groszy trzeba będzie za to położyć, to jeszcze musicie mieć oryginalny mostek, bo pod ten owal kierownicy niczym tego nie zastąpicie. Dodatkowo, tak z mojego doświadczenia mechanicznego, Może być pewien kłopot z utrzymaniem w czystości i bez trzasków tutaj całego tego systemu. Tu mamy gumowe, gumową część tych osłonek, tu mamy tworzywo, tu mamy kolejne dwa elementy, jakiś gumowy klin w tym miejscu, mostek jest aluminiowy, w to jest włożony znowu taki kształtownik, który trzyma kierownicę. Na pewno trzeba tutaj z wyczuciem to skręcać, najlepiej z kluczem dynamometrycznym. Co to jest klucz dynamometryczny i do czego służy, macie na innym naszym wideo. No i a tak jak mówiłem, no trochę wody i przypuszczam, że to będzie lubiło sobie potrzeszczeć. Także na pewno mm, zaprzyjaźniony dobry serwis będzie do tego roweru potrzebny. Tyle z takich może małych minusów. Na plus, jak mówiłem, przepiękna kolorystyka, naprawdę. No lakiery kameleon w tej chwili weszły na stałe do oferty większości producentów, ale to trzeba umieć ze smakiem i ładnie graficznie yy, użyć. No i tutaj Giant zrobił robotę, naprawdę to lakierowanie jest ładne. Jeżeli chodzi o sztycę, też karbonowa, płaska, aerodynamiczna sztyca w takim starszym kształcie, czyli e, dość szeroka jest w płaszczyźnie w osi roweru. Też z tyłu ścięta na kwadratowo, ale w tej chwili producenci raczej stosują sztyce bardziej zaokrąglone, a troszkę mniejsze na szerokości. No ale tutaj rozumiem, że rama spłaszczona na maksa wymusiła zastosowanie takiej sztycy. Blokowana jest klasycznie jednośrubowym klinem. Jeżeli chodzi o ramę, jest ona U C I Legal, co oznacza, że nigdzie nie jest przekroczony parametr trzy do jednego i możemy tym rowerem ścigać się we wszystkich wyścigach szosowych. Co ciekawe, damski rower, a włożony ma obrót pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć, to już tak dość twardo. W połączeniu z kasetą jedenaście dwadzieścia osiem dostajemy rower, który no, w cięższych górach będzie troszkę wymagający, a i na płaskim, żeby to obrócić nawet pięćdziesiąt dwa, jakieś tam trzynaście, czternaście, to trochę pod nogą trzeba mieć. Co ciekawe, rower jest od razu wyposażony w pomiar mocy i to w dwustronny. Tutaj widzicie schowany w zębatce jeden pomiar, drugi pomiar klasycznie w ramieniu korby. Także to duża zaleta, że rower fabrycznie już ma pomiar mocy. Opony ma Cadexa w rozmiarze dwadzieścia pięć C i co ciekawe jest już od razu złożony pod tubeless, czyli w systemie bezdętkowym. Przednie koło niższy stożek koło czterech centymetrów, z tyłu koło sześciu.
W miarę przyzwoite, te nieźle wyglądające siodełko, w sensie nieźle, że wyglądające na w miarę wygodne, a jednocześnie też i materiałowo dobrze zrobione. Korpus z wtrysku karbonowego, z tego co widzę, dość miękkie pokrycie, jeszcze z jakąś pianką na metalowych rurkach bez karbonowych prętów. I w zasadzie z podstawowych informacji technicznych to tyle. Tutaj jeszcze w ramie mamy wejścia prawdopodobnie na zintegrowane czujniki. Nie robię w Giantach na co dzień, więc nie jestem pewien, czy oni mają taki swój system, ale tak podejrzewam. I co ciekawe, w dwudziestym pierwszym roku tutaj jeszcze w Giancie znajdziemy ramę na pressfit, a jak wiecie, amerykańscy naukowcy dowiedli, że trzeba wrócić do gwintu. Ciekawe, czy na dwudziesty drugi Giant do gwintu wróci. Tutaj widzicie przy skręcie kierownicy, jak pracują te gumowe podkładki z tyłu. No jest to ciekawe rozwiązanie. Na pewno aerodynamika w rowerach to tak jak kiedyś mania lekkości. Robi trochę dobrego, ale chyba robi też trochę złego. No a jak jesteśmy przy lekkości, to została nam oczywiście ta część historii pod tytułem ile to będzie ważyło. Przypomnijmy, dwadzieścia sześć patoli, rower fabrycznie na przyzwoitych wysokich stożkach, na tublesie, bez pedałów, z elektryką, z hydrauliką, potężny mostek, kierownica karbonowa, sztyca karbonowa, siodło na stalowych prętach. Jedziemy w górę. Tutaj tylne koło po, po troszeczku zdradza nam, jak to będzie cykało. Wisi siedem dziewięćset pięćdziesiąt. No to jest niezły rezultat na tle konkurencji. Przy tej cenie i pełnym wyposażeniu technicznym tego roweru. W zasadzie jest to kompletna maszyna, nic mu nie brakuje. Nic nie będziemy musieli do niego dokupić, poza pedałami, koszykami na bidon i ewentualnie licznikiem, to tylko siadać i jeździć. Nie musimy po zakupie nic modyfikować. Na pewno jest to ciekawa propozycja. Ciekawe, czy Giant poprawił koła, bo w swoim czasie lubiły się one czasem rozpleść. Mam nadzieję, że te nowe modele nie będą wymagały poprawek. Z tyłu tarcza sto czterdzieści, z przodu tarcza sto sześćdziesiąt. To co? Zostało nam zakręcić tylnym kołem. No i tu Giant pracę domową odrobił, bo piasta burczy elegancko. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki Giancik to miły przerywnik na naszym kanale ze specjalnymi dedykacjami dla naszych pomarańczowych giantowych wojowników, a szczególnie Piotrka, który dopiero co miał urodziny. Dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!